Witamy serdecznie, ja jestem Ghost, to jest Dziamgol. Dzisiaj pokażemy wam Battlefielda trzy kooperację.
Siema.
To jest pierwsza misja, operacja Exodus bodajże. No i co? No i zaczynamy.
Tak, dokładnie. Dokładnie, tylko jeszcze jeśli mogę, to sobie przyciszę trochę dźwięki z gry.
Oczywiście.
Ogólnie.
Pierwsza misja, wiadomo, konfiguracja i tak dalej.
Dokładnie.
Zobaczymy, co my tu mamy za uzbrojenie jeszcze. O, ja mam miny.
Ja mam dwieście cztery.
Gdzie, gdzieś ty pobiegł?
A.
A co ty masz?
O.
Ło, javelin, fajnie.
Uśmiechnij się.
<laughs> Przyda się. Nie rób mi zdjęć, dobra.
Jeszcze też mam te miny.
Ej, chamstwo. Ale ja mam wyrzutnię granatów, a ty nie masz. Uśmiechnij się. <laughs>
Dobra, dobra, ja... No.
O. To za co lubimy Battlefielda.
Dobra, ty nie marnuj amunicji.
O, wybiłem okno chyba. Dobra, idziemy.
Dokładnie.
Nie, tu nie masz co patrzeć.
Wiem, nie no, ale tak lubię. Ole.
A, czyli mamy jednak iść na górę, dobra. Czyli tak jak mówiliśmy wcześniej, idziemy na górę, zdobywamy checkpoint i spadamy na dół. E, uzbrojenie, ja to sobie chyba coś zmienię.
Czekaj, tu patrzę, Javelin jest.
Ej, ja też mam javelina. E?
Każdy, obydwie mamy.
W T F?
M szesnaście A trzy, nie.
A to nie mam pistoletu, tylko mam javelina, fajnie.
Mina przeciwpancerna, a wezmę.
Dobra, masz javelina? Bo jeden musi mieć.
Ja, Javelina mam.
To se go zostaw, ja se wezmę jakąś snajperkę. Co ja tu mogę wziąć?
Wolak.
Tylko to jest.
O, czekaj, Claymora walnę. O, tylko jednego mogę wziąć.
Dobra, ja mam snajperkę. Idziemy, bo tam już się coś zaczyna, jakaś jadka.
No, niestety. Jestem ciekaw przy strzelaniu, jakie będą lagi, bo póki co mam dwadzieścia dwa F P S.
Jezu! Jakieś wybuchy są, ekran mi się trzęsie w ogóle. O Jezu.
No. Nie, jest nie najgorzej, powiem. Nie ma to jak dwójny, bo by było ciężej.
No <laughs> ej, nie zabieraj mi celów.
O kurde.
Ja spadam na dół. O, nie zdążyłem, ulecz mnie.
No. O jest.
Ale kucnij se czy coś, bo cię zabiją zaraz.
No nie mogę się ruszyć, idę. Nie, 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 nie.
Dobra, uważaj, uważaj.
Aha, dupa. To na zmianę.
<laughs> Tak, jakoś dobiegniemy.
Będziemy, <laughs> będziemy się leczyć na zmianę. Tak nie inaczej.
Dobra, spadamy stąd. Tu nas zaraz zabiją.
Nie, nie tak, nie tak to się miało zacząć, ale okej.
Damy radę.
Ty, jeszcze z lewej będą wychodzili. O kurde. Au, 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 au. Ja się zajmę tutaj lewą stroną, bo wiem, że będę tędy wychodzić.
Ale lamie, omg.
O my gy, jakie lagi.
Kurde, ktoś do mnie strzela, ja go trafić w ogóle nie mogę.
Och!
Spróbuję z granatnika.
Wiesz co, ja może jednak wejdę na tą górę.
Uuu, trafiony, zatopiony.
No właśnie widziałem, jak odleciał.
Hehe. Jest moc. Nie wiem, strzelam na ślepo.
Burżuazja. Heh.
Straciłem ostatni granat, kurde.
Oj, żeś nie pomyślał. Czekaj, da się zmienić serię tutaj?
V chyba.
Nie da się. Nie da się. No wiem, ale w M dwieście czterdzieści dziewięć nie da się.
A no raczej.
Dobra, rozstawiamy dwójnóg i lecimy.
Wow, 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 ktoś tu do mnie nawala.
Leż.
Widać, że lamie, wiem.
Oj tam, oj tam, oj tam. Ja za chwilę będę miał duże tarapaty. O kurde, o kurde, ale nie chciałem mieć tarapatów w postaci klatek.
Kurde, gdzie wy jesteście?
Od nas z tyłu jeszcze osłaniają hamerami. Ło, ło. Tak, sam sobie zniszczę osłonę.
Ała.
Postrzelam na ślepo. Mamy trochę tej amunicji.
Ała, ała.
Gdzie są? Aha.
Eee, nie rzucaj mi tu granatów, co?
No ja ci nie rzucam.
To nie ty?
No nie ja.
To oni granaty rzucają?
No chyba tak.
To, to ja też porzucam.
Nie ma tak trochę Battlefielda na rozluźnienie.
Nie ma to jak się dobrze rozerwać. Granatem w Battlefieldzie.
Tak.
Wow, ty masz javelina, dawaj.
A co idzie?
Jedzie, nie idzie.
Yy, okej. O, okej. Dawaj, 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 dawaj.
Dwa pociski musisz wywalić.
Poszedł.
Ja lecę po amunicję.
Chodź tu.
No ale ej, o, mam amunicję, dobra.
Ło, prawie żebym się wykrwawił tutaj.
Zastrzeliłeś go?
No, chyba tak. Dwa celne pociski.
Fuh, ażem zjebał. Ła, brawo.
Macie se, zjedzcie trochę. No.
Kurde, co ja chcę strzelić, ty mi cel zabierasz.
No przepraszam. Mogliśmy, myślę, ustalić, tak ustaliliśmy przed nagrywaniem co i jak, a mogliśmy, nie ustaliliśmy, kto którą stronę bierze.
No to ja mogę wziąć lewą stronę ulicy, a ty prawą.
Ale no po prawej nic nie ma.
Dobra, kontakt zachodnia strona, gdzie jest zachód?
O lol.
Mam tu jakiś radar na dole.
Lewa. Lewa tam od bloków. Lewa, o, masz zaznaczony cel. Lewa, druga lewa.
A tam, kurde, zapomniałem, już tyle razy tę misję przechodziłem, a już nie pamiętam. Dobra, trzeba snajperkę usunąć na razie.
A ja pierwszy raz chodzę. Ja już tu ich...
Biorę M dwieście czterdzieści dziewięć.
O kurde.
Kurde, ja tu idę na ludzi, a nie wiedziałem, że tu ich tylu jest.
Hmm.
Okej. O, jest. Że co? Wezmę sobie jeszcze Javelina.
No ale czemu nie mam już amunicji? Jaki żal.
To się będę... Nie mam żadnej innej broni. No dobra.
Ała, ała, strzela... Ty do nich strzelasz w ogóle?
To nie ja strzelałem. Też dostaję.
Ale czy ty do nich strzelasz, bo oni z góry strzelają? Przynajmniej tak pamiętam.
Aha. Wiesz co ja chcę wziąć? Czekaj. Sprawdzę tutaj. Ten N dwieście czterdzieści... Y, dziewięć.
Help!
Mam małą taką snajpereczkę. Ty ich tam... Weź nie z dołu, a ja
Shit!
smacznego.
Ała, ała, ała!
Dostał, dostał prosto w buźkę. Zajmij się tymi na dole, co? Bo ja mam tutaj M K czternaście.
Człowieku! Wybiegły na mnie dwie osoby. Dosłownie wybiegły. I nie daje rady mnie zabić. Ała, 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 przeładowuję.
Co? No nie.
Chyba...
Nie schodź.
Jezu, ilu ich tam jest?
Nie chcę nawet wiedzieć. Ale dobrze, że mamy zapasy. O, już mam ten taki mały rewolwer odblokowany, cieszę się.
Pojazd.
Aha, właśnie go widzę.
Take cover. Ja go...
Javelin! Je. Nie trafiłem!
Pozdro.
Ała, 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 ochraniaj.
Gdzie on jedzie?
Nie wiem, chce nas masakrować. Czekaj, bo nas zbiorę.
Kurde. Uważaj. Dostał drugi.
Ja tam w nich porzucam granatami, niech się najedzą.
Ała.
Los.
Ej, ale ja nie mogę dojść do amunicji, ja nie mam ammo. E, no to dawaj z tym javelinem tam.
Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie on jest? Tu jesteś. Aha, nie mam javelina już.
Doczołgaj się do zapasu <laughs> amunicji.
Dobry pomysł. Tu leży... Ała, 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 ała. A ty mówiłeś coś, że...
Potrzebuję ammo.
Mam, mam javelina, mam.
No to dawaj.
Mam. Już, przeładuj, dobra. Gino.
No. Teraz ammo szybko zabrać i je-, jedziemy dalej.
Bij, zabij.
Full? Mam nadzieję, że mam full ammo.
Czekaj, ja mam fulla, że tak powiem. No. Zmień mi tą broń.
Czekaj, my chyba teraz mamy tam gdzieś biec.
Pistolet.
Z tego co pamiętam.
O lol, mam dwa javeliny, dawaj mi to. Ja mam tutaj taką fajną, że tak powiem, snajpereczkę.
Ała!
M trzydzieści dziewięć coś tam.
E, laga mam. E, ej, coś do nas strzela, nie? Ja nie mówię nic, ale...
Aha, jedzie kolejny pan przeciwpancerny.
Weź go zabij, bo ja mam laga w tej chwili.
Mina, mina! Gdzie są te miny chrzanione?
Dobra, odlagowało mnie, mogę chodzić. Jestem szczęśliwy.
Fuck.
Autobus wybuchł.
No i znowu nie trafi.
Gdzie on jest?
Nie wiem, ja się chowam za autobusem. Uciekam przed nim. Chyba gania mnie w kółko autobusu. Gdzie on jest? Gdzie on?
Pytaj mnie, a ja ciebie.
Misja nieudana.
Uuu, przedarli się. No to dupa. To, e, ale nagrywamy to cały czas?
To co, od nowa? Tak, cały czas, cały czas. A co się będziemy dopiero dziesięć minut.
Dobra. E, normalny.
Ale już odblokowałem ten M-, M P czterysta dwanaście Rex.
No dobra.
Dobra.
Przynajmniej wiemy, co mamy robić.
Tak.
Czy ja w sumie i tak wiedziałem, ale i tak zlamiłem.
O. O, czterdzieści klatek chciałbym mieć tak cały czas, a nie... Nie no.
Dobra, jedziemy.
Dobra.
Przy okazji polecimy najpierw miny postawić może. Albo słuchaj, biegnij prosto i postaw miny pod mostem na przykład, jakby się przedarli, a ja postawię tu z boku.
No. Wiem, właśnie chciałem, później tych... No. A później tych min nie znalazłem.
Bo tutaj też wjeżdża.
Jedna mina. Obsadzę
Dobra, mina postawiona.
tutaj go. Dobra, miny wywalone.
Ja se zostawię tego javelina na razie.
No.
To co, umawiamy się, że ja biorę prawą, ty lewą? Znaczy na odwrót?
No możemy. Nie, no dobra, to ja wezmę prawą, co prawda mniej o wiele roboty, ale...
Możesz mi pomagać jak coś, bo ja sobie tu nie radzę.
Dokładnie. Ała, ała, ja już dostaję też baty. Nie mogłem wbiec po krawężniku. Aha, czekaj, bo... Nie, błagam, nie crash, nie. O nie, o nie, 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 nie. Błagam, tylko nie crash. Czekaj.
Nie mogę, nie możesz chodzić pewnie?
Jest. Jest, nie, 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 że nie mogą chodzić, ale Microsoft Net Framework mi zminimalizował grę.
Aha.
Ale nagranie cały czas się utrzymuje. Czego się cieszę.
Miałem tu jakieś problemy małe chyba.
Ty masz problemy?
No powiedzmy. Coś jedzie chyba.
No nie chyba, a na pewno. Dobra, chodź, Javelinku. Bum. Pierwszy pocisk poszedł.
Drugi poszedł.
No, nie ma to jak...
Współpraca.
Tak, tylko że jakoś on jeszcze jedzie.
Dobra, poczek...
A dobra, nie.
A, no dobra.
Dobra, już.
Już chciałem granatnik wziąć.
No. Dobra, to szybki reload, to jest chwila odpoczynku, ale krótka chwila, że nie starczy na czasu na reloada.
Kurde. Wytrzymali.
To nie? Gdzie wstajecie?
Jak mnie zdenerwują to... No nie, cały, cały magazynek na nich wymarnowałem.
Ała! Twoi do mnie strzelają, ej!
No już, już, reload.
Super, dostałem.
To... Czy cię nie pogięło? Ała, zaraz...
Problem mały mamy.
No tak, i jeszcze... No ja też zaraz dednę. Strzelaj i do nich.
Ciężko mi trochę, wiesz, ja się mogę tylko na boki ruszać.
Bo...
Ja ich nie widzę w ogóle, tak mam ekran zamazany, że...
Czekaj, no, nie blokuj.
Schowam się tu.
Dobra, już reanimuję.
Uff, zdążyłeś.
No już muzyczka leciała, ta wiesz. A to ty się w budynku chowasz.
A no. Kurde.
Oni do nas, od naszej strony, od mostku już ładują, tak daleko się przedarli. Bo wtedy reload.
To biegniemy tam.
Znaczy...
Bo to źle, że się przedarli.
Znaczy nie to, że się przed... O Jezu, no przez most nie przeszli. Uważaj, bo ja tu miny wywaliłem.
Oj tam. No to nie są na piechotę miny. Kontakt zachodnia strona, czyli tam.
Z lewej. No. Aha, aha, to czekaj. Jak już jest zachodna, zachodnia strona, to wiesz co, ja już idę po M K czternaście.
Ja już miny tam podłożyłem.
Inaczej M trzydzieści dziewięć R. Dawaj to, dawaj to. Nie Javelin. Gdzie to? No nie. No nie, no.
Ała, ała, ała.
Aaaa.
Żyjesz?
Jest. Mam, żyję, żyję, mam już. Czekaj, ammo, ammo, o, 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 no, nom, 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 nom. Bardzo smaczna amunicja. Ała, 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 ała. No, żyję, ale nie, już niedługo. Lata tu wszystko.
A no.
Jak dowiem się, skąd do mnie strzelają, to...
Z lewej. Znaczy z prawej w sumie.
Tak.
Z góry.
Mam już. Dobra, z góry już nie ma.
Jak nie ma, jak strzela z er pe gie?
Tak z er pe gie z góry, gdzie?
Stamtąd.
Ała, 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 ała.
Jeden dostał.
No ja za chwilę też już tak dostałem, że za chwilę...
Ała. No ja też. er pe gie dostał. U góry chyba już nikogo nie ma.
Dobrze, czekaj, ja biorę. Ogólnie mówiąc, szukam pistoletu.
Ała. Ty weź, co ty tu masz tak dużo gości?
A gdzie ty jesteś? Na górze!
No, bo ja do nich strzelam na dole, a oni tu cię zabijają prawie.
Nie, bo jeszcze tutaj szukałem pistoletu, żeby było szybciej.
Coś.
No ale dobra.
Dobra, udało się, biorę ammo.
No nie udało się. Nie do końca.
Dobra, ale mogę chociaż ammo wziąć, nie?
No możesz, możesz, na szczęście. Tym też się nie da zmienić.
Coś jedzie, uważaj, wpadnie na minę na pewno. Na trzy miny tak konkretniej. Ale ja jestem gotowy jak coś.
A to... Ja też mam już javelina.
Zniszczony.
Aha, tu pod mostem ten jechał.
Te, y, nie, nie pod mostem. A, tu jeszcze twoje miny są, to dobrze, fajnie.
Wzmocnij wschodną, dawaj, już tam lecimy.
Dobra, ja podłożyłem jeszcze trzy miny dla pewności.
Dawaj, lecić, leć.
Biorę jeszcze ammo.
Ty wiesz co, ja wejdę na budynek.
E, nie, spadamy stąd. A ty, a ty już tam jesteś, aha.
No tak.
Ty lol, to tam się da wejść? Masz snajperkę?
No, tu jest ta. Mam M trzydzieści dziewięć, mam.
No to super. Nie wiem po co mam tego w sumie. Javelina mogłem wziąć lepiej M dwieście czterdzieści dziewięć, ale
Też, też, no ale dobra. A tu stąd będzie coś jechać?
damy radę. U góry będą strzelać z balkonów naprzeciwko.
Wiem, wiem.
Mówię, że w to nie grałeś.
Ale się oglądało taki, taki dla przykładu, nie wiem, C T S G i inni.
Eee.
Się oglądało, to się prawie że na pamięć zna.
Schowam się za śmietnikiem.
Dobra, tu z budynku czekam, aż wyjdą. Ale póki co im się nie śpieszy.
Widzę cię. Wow. Mamy wsparcie Little Birda, nie jest źle.
Żołnierze wroga. A, no dobra, widzę. Gdzie oni są?
Biegną.
A, z dołu, dobra.
Ale zlamiłem.
Dobra. Giń.
Kabum.
O, dobra, widzę ich. Hm. Nie ma to jak jedną ręką.
Kurde.
Ten dwa strzały w dupę dostał i dopiero padł.
No.
Nie ma to jak jedną ręką te się podpierać, a drugą trzymać na myszce.
Tak się strzela. Wow.
Dostał jeszcze przez ten płomień.
Oj. Chyba kogoś nawet zabiłeś.
O, pięknie główkę trafiłeś. Jeszcze do...
Dostać serię w głowę i nie zginąć, lol.
No, mój dostał, musiałem temu samemu dostać ten, dwa razy heada walić. Żeby dedu, wiesz.
Kurde, nie mogę tak daleko iść.
O, oni powiem tak, oj, oj. Powiem tak, oni mają jakieś twarde czaszki.
E, idą z drugiej, ała, ała. Oberwałem.
Nie, a ja mam tak rozstawiony na dwójnogu, że nie mogę się dalej... Ała. Czekaj, muszę reload i trochę ochłonąć. Będzie zaraz niezły syf.
Ja tu słuch straciłem.
Weź tu chodź też na budynek. Jak zdedniesz mi to, znaczy będziesz musiał reanimację, to nie będzie za ciekawie.
Poczekaj, ogarnę trochę.
No to ja cię będę osłaniał. Oa.
Dobra, poczekaj. Zbiorę H P do full, żebym, bo nie wiem ile mam w sumie, ale... Dobra, załóżmy, że zebrałem.
No, on już dead.
Osłaniaj.
Co?
Osłaniaj mnie.
Spoko, leć. Czekaj, reload, reload szybki i dawaj, biegniesz.
Dobra, hamery mnie osłaniają. Tylu, tu jest zapas amunicji na dole.
Dokładnie. No i na górze też, na dachu, co ty myślisz?
A, fajne. Może jakieś bronie tu jeszcze są?
Heh.
Są.
A co ty myślałeś?
Super.
Czołg, wiedziałem, wiedziałem, że się przyda javelin.
Właśnie wymieniłem Javelina, lol.
Dobra, ja mam jeszcze ja mam dwa naboje. Boom. Reload.
Mam Javelina, gdzie ten czołg?
Dobra, ja już się nim zajmę.
Spoko.
I boom.
Na czołga nie wiem, czy dwa wystarczą w sumie.
No wystarczą, wystarczą. Już wcześniej też straciłem.
Co my tu jeszcze mamy? To ty się tam baw, ja se pooglądam, co tu jest, są za bronie, nie?
Tak, tak. Dobra, bawię się. Ja już patrzę, że dwudziesta minuta nam wybija na stoperze. Właśnie wyłączyłem stoper. Nie ma tak telefony dotykowe. Stoper, a nie, leci cały czas.
A ja miałem na górę wbić, kurde.
Ej, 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 tu, tu już do nas podbiegają, ty chodź tu.
Idę, idę. Jestem na górze. Gdzie ci tu podbiegają niby?
Ło. No tu już był przy tej, przy tej palmie takiej. Oho.
Śmigłowce gotowe, wynosimy się stąd. Ej. O, E M R.
Już? Gotowe. Ty no, po co tu kurde chodzi? Strzelam do niego, co nie?
Kurde, nie mogę mieć trzech broni. Fajniej by było.
O, do tego, no dopiero teraz go mogłem trafić, dziwne. Ale spoko. Ło. Skąd on tu?
Ktoś z R P G wali, tylko nie wiem skąd.
Też go szukam.
Chyba stamtąd.
Powiem, mam go, mam dziada.
Widzę też.
Dostał headshota, ale jeszcze zdążył puścić rakietę.
A. Ładnie. I? Chyba mamy gdzieś iść, wiesz? Ano?
Ehe.
Czekaj, bo ja sobie jeszcze wezmę ammo.
Czekaj jeszcze. Ja też. Ammo.
Dobra, to ty masz snajpera, a ja mam ten K M.
Gdzie? Gdzie jest ten zapas?
Damy radę.
Dobra. Tylko nie mam pistoletu, nie wiem dlaczego.
Idziemy. Zwijamy się, bo tu nie ma pistoletu, a za to możesz mieć dwie bronie. Ale to lepiej.
Aha.
Dobra, wsiadamy do helikoptera i zmywamy się stąd.
Wole, lagi na koniec.
Wow, wszystko wybucha.
Wszystko, dokładnie, wszystko wybucha, klatki też spadają.
Wow, wow, wow.
No czekaj na nas.
Jest, ja już jestem.
Dobra, lecimy.
Czyli co, to już byłby koniec? Czy coś jeszcze? Nie, to już jest koniec.
Tak, to już jest koniec. Nie ma już nic.
Ale dopiero, cicho, cicho, w pierwszej misji.
No dobra, no ale na razie kończymy nagrywanie. E, dzięk-, zakładając, że ktoś to oglądał, to dziękujemy za oglądanie. No i ten. I zapraszamy na następną misję.